Kupowałem te rury, kupowałem ich 20 sztuk, to facet mnie się w sklepie zapytał: panie, a na co panu tyle tych rur? A ja mówię, nie wiem, może tańczył będę. <laughs> Witam w kanale Stolarskie Triki z Ameryki. <clears throat> Zadajecie mi pytania często, jaką tarczę do czego używać. Powiem Wam tylko tyle. Jest o tym kilka odcinków, nawet jest nagrany jeden po angielsku, jeden nawet po hiszpańsku jest nagrana wersja hiszpańska. I jest to numer 117. Tam jest wytłumaczone tak łopatologiczne przez 2 minuty, do czego, jaką tarczę użyć, że jak to zobaczycie sami, to zapamiętacie do końca życia. Jak ja Wam powiem, to zaraz zapomnicie. <clears throat> Czy jest też, ludzie często pytają, że o, nie stać mnie na formatówkę, czy jest sposób, żeby ciąć coś, żeby nie wyrywało. Jest kilka filmów na ten temat, jest numer odcinka 120, to z tego co pamiętam to jest jeden, ale jest więcej odcinków, ale wejść na kanał i znaleźć sobie odcinek numer 120, jest pokazany sposób cięcia bez podcinaka. Jest tam jakoś starą tarczą cięto, gdzie ona miała 20 zębów, a z tego 6 było wyrwanych i pokazywałem to, że w poprzek słojów sklejki, nawet takim złomem, da się uciąć na tyle dobrze, że wygląda to jak na formatówce z podcinakiem. Także wejdźcie, odcinek 120. Natomiast ostatnio dostałem kilka e-maili od ludzi, że potrzebują ciąć stal, żeby jakość cięcia była dobra, a nie robią w metalu, tylko w drewnie i czy ja mam jakiś sposób. Na wszystko jest sposób, tylko trzeba go znać. I tu stoją za mną takie rury. Odnośnie tych rur, to powiem Wam, że miałem taką zabawną historię, że jak kupowałem te rury, kupowałem ich 20 sztuk, to facet mnie się w sklepie zapytał: panie, a na co panu tyle tych rur? A ja mówię, nie wiem, może tańczył będę. <laughs> Tak się facet uśmiał, że normalnie zanosił się ze śmiechu. Aczkolwiek ja tańczył przy takich rurach nie będę, Nie dlatego, żebym może nie potrafił, <laughs> tylko dlatego, że za stary jestem. Nie byłoby chętnych oglądać. Druga sprawa, że jest odcinek pod numerem 303. W tym odcinku pokazuję, że dałem się nabrać, tak? Dałem się nabrać i kupiłem tarczę bardzo drogie do piły panelowej z ujemnym kątem natarcia. Ona mi się absolutnie nie sprawdzają, te tarcze do cięcia płyty u mnie na pile panelowej. Natomiast konwertowałem, adoptowałem to tarczę do cięcia metalu. I normalnie na ukośnicy tnę metal na niej. Znaczy się, to jest napisane metal, ale tniemy normalnie tniemy te rury i pokażę Wam z bliska, to jest nieszlifowane przy kącie natarcia minus 10 stopni, jaka powierzchnia wychodzi, tylko oczywiście tniemy na stolarni, tylko w innym pomieszczeniu albo nawet na zewnątrz. Ustawiamy ukośnicę ze stopem, jakie mają być długie te i po prostu heja i pojechał. Takich 20 rur pocięliśmy w godzinę na tej tarczy. I jaki był problem? Problem był taki, że to jest piła panelowa jest produkcji europejskiej i była na 30 mm, a u nas w większości chop saw, znaczy ukośnice są na 5/8 cala. I normalnie to jest paranoja, ale pokażę Wam tu, taka tulejka jest jedna, one były dwie. Zamówiłem takie dwa sety just in case, dlatego że nigdzie w Stanach nie mogłem kupić redukcji. Okazało się, że amerykańska firma, która produkuje frezy, sprzedaje te tulejki, które są produkowane w Niemczech. Także to musi, kurde, ta Ameryka upaść, albo ktoś się musi obudzić, bo to się w pale nie mieści. Taką tulejkę to byle tokarz kiedyś mógł zrobić i w Polsce dalej na pewno zrobi. A tu oni muszą z Niemiec sprowadzać, amerykańska firma, żeby mi ją sprzedać. Paranoja.
Tu mam to tulejkę właśnie. One były dwie, tu była druga, która jest właśnie w pile. I pokażę Wam z bliska, że to jest firma robiąca w Ameryce narzędzia, frezy do frezarek, do górno-dolnowrzecionowych. I tu postaram się gdzieś to znaleźć, gdzie to jest, że to jest robione w Niemczech. No widzicie? Pod tym napisem right here. Germany, czy tam Germany, whatever. Te tulejki na pewno są lepsze niż te, co zrobiłby tokarz, dlatego że popatrzcie, widzicie, one mają takie ryflowanie i jak się je wtłoczy, może druga strona nie będzie, jak się je wtłoczy w tarczę, to nie wiem, czy to z której strony będzie lepiej, to te ryflowanie po prostu wciśnie się w tą tarczę i ona jest na stałe i ona nie wypada, się nie zgubi, jest po prostu na stałe. Dlatego bardzo jestem zadowolony z tych niemieckich tulejek sprzedawanych w Ameryce. Położyłem koc szary, żeby światło mnie szalało, więc tak, zobaczcie tu, tak to wygląda po cięciu na tej tarczy. No nie, taśmy naklejamy, naznacza się gdzie i się tnie. To taśma jest. Także nie ukrywam, że to jest ostre, ale jak to się przyszlifuje, tak odrobinę na paskowej szlifierce, to widać, że to jest pięknie ucięte i jest, palcami trzymam, jest już nie ostre, aczkolwiek tego się nie wyjmuje ciągle. W środku jeszcze trochę jest ostre, ale jest to przyszlifowane, żeby Żeby po prostu nikt się nie skaleczył, bo tu musi być wszystko idiot proof. I już. Także dla tych, którzy mnie pytali, czy jest jakiś sposób, żeby ciąć stal w bardzo dobrej jakości na ukośnicy. Tak, moim sposobem jest po prostu tarcza, na którą zostałem nabrany, miała być do laminatu najlepsza. Okazało się, że ona nawet do dobrej nie jest blisko, a do najlepszej to w ogóle. Tylko był problem właśnie z tymi tulejkami i żeby je użyć, to musiałem właśnie kupić takie tulejki. W Polsce podejrzewam, że nie będzie z tym problemu, bo nawet jeżeli macie do Niemiec <laughs> macie bliżej, a i tokarze pewnie za parę złotych potrafią to zrobić. I pokazywałem Wam właśnie, tu jest, naklejamy taśmę, odznacza to się takim Sharpie markerem i pojechał. Powierzchnia jest naprawdę, naprawdę dobra. Ja nie wiem, czy to jest zgodnie z technologią metalurgii, czy nie. Po prostu taka była potrzeba. Spróbowałem i iskry idą jak cholera, ale tarczy się nic nie dzieje, dlatego że mówię, mam kilka takich tarcz. Na tej tarczy było przecięte co najmniej ze 100 takich rur i tak poczuć, że jeszcze na spoko można jej użyć. Także, aczkolwiek pewnie lepsze są dedykowane tarcze do tego, ale ktoś mnie pytał, który jest w temacie drewna, tak jak ja, a nie w metalu, a ma taką potrzebę. Jak ma ktoś tarczę z ujemnym kątem natarcia, to spoko może użyć do stali. Oczywiście nie na stolarni, dlatego że zrobicie sobie krzywdę, pożar czy coś innego. Także cięcie uskuteczniać na zewnątrz albo w ogóle w innym pomieszczeniu, gdzie nie ma trocin i pyłów. Standardowo zapraszam na mediapartner24.pl i na drewno.pl, aby tam nabyć moje książki. Jak się podobało, to dajcie lajka. Jak się nie podobało, dwa razy kliknąć łapkę w dół i miłego dnia.